Termomodernizacje budynków, remonty inżynieryjne i budowlane. Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa w Tarnobrzegu przeprowadziła szereg prac, które poprawiły komfort życia mieszkańców. Co zostało wykonane? Sprawdziliśmy to na osiedlach Serbinów oraz Dzików. Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa w Tarnobrzegu co roku, spełniając swoje obowiązki ustawowe i statutowe, realizuje zadania określone w planach rocznych przyjętych przez Radę Nadzorczą Spółdzielni. Należą do nich m.in. prace budowlane i remontowe, a także dbanie o ogólną estetykę osiedli. Zmiany widoczne są m.in. na Serbinowie.
W tym roku w ogóle robiliśmy prace remontowe przy malowaniu klatek schodowych. To były budynki Konstytucji 3 Maja 5, Kwiatkowskiego 3, Konstytucji 3 Maja 4, Kwiatkowskiego 23. Przy okazji w tych budynkach została wymieniona instalacja elektryczna. Oprócz tego zostały wymienione instalacje elektryczne w budynkach wysokich przy Sikorskiego 9, 17, Sienkiewicza 59, 61 i 63.
Estetykę osiedli zdecydowanie poprawiają nowe wiaty śmietnikowe. Takie stanęły przy ulicach Marii Dąbrowskiej 11 i Konstytucji 3 Maja 4.
W tej chwili w trakcie wykonywania altan śmietnikowych są lokalizacje przy Matejki 14 i Matejki 22.
Ze zmian w otoczeniu powinni być zadowoleni również mieszkańcy bloku przy ulicy Prusa 2.
Wykonaliśmy remont chodnika i wejść do klatek. Oprócz tego nowe nasadzenia, czyli rewitalizację ogródków przydomowych. Tak samo w innych lokalizacjach te rewitalizacje przebiegły, tak jak przy budynku Matejki 22, Matejki 1, Matejki 2, Orzeszkowej 1. Wykonaliśmy jeszcze w tym roku docieplenie części warsztatowej budynku Zwierzyniecka 3. Prace zostały niedawno zakończone.
A jakie prace wykonano na osiedlu Dzików?
Na osiedlu Dzików w bieżącym roku dokonaliśmy wymiany poziomów zimnej, ciepłej wody. Zostały one zaizolowane w budynkach Konfederacji Dzikowskiej 12, 14, 16, 18, Konfederacji Dzikowskiej 5, Konfederacji Dzikowskiej 7 oraz Marczaka 9 i 11. Aktualnie jesteśmy w trakcie prac związanych z dociepleniami stropów, poddaszy. Wymieniamy też daszki nad balkonami.
Estetykę osiedli poprawiają też nowe nasadzenia. Takie zaobserwować można na przykład przy ulicy Jana Słomki. Jak mówi kierownik administracji osiedla Dzików Mirosław Dul, wszystkie prace założone w planie remontowym na ten rok zostały wykonane w 100%.